Wow, wow, yo, yo, czy cokolwiek, czy cokolwiek, czy cokolwiek, yo, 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 od osiemnastu lat sprawdzaj to mordo, do tego stylu jeszcze musisz podrosnąć. Yo, właśnie, proste to sieka i musisz kurwa wytrzeć wąsy z mleka od osiemnastu lat. To spoko pomysł, bo Toczek zna kurwa dobrze te strony. Jeszcze raz i zrobimy to pomału. Ej, strony, daję jasną stronę medalu, nieważne. Dobra, i gram tak na bitach i kiedy wpadam stary, to odwalam tego typa. Jeszcze raz, ej, sprawdź to człowieku, jak Hugo zdaje tutaj jasną stronę Wenus. Jeszcze raz, ej, w sumie to miazga Wenus, stary, ja to kurwa jestem z Marsa. Jeszcze raz, ej, nie wiem co, ale kiedy wpadam stary, to weź się broń.
Temat dla Toczka to... Toczy się! Ruda na bar! Ruda na bar! Dawaj! Ruda na bar!
Yo, yo, ta. Ruda na bar, rozjebiemy wszystkie walki, no to wskakuj na stół i wystarczy, że ściągniesz majtki. Dobra, i to jest proste, to jest tak, nawijamy. Co murzynek, ty jesteś farbowany? Yo, i kurwa fajna strona, pierwszy murzyn, co nie jest czarny i nie potrafi rapować. Ja pierdolę, pojadę cię chłopaku, co to jest kurwa Michael Jackson na kraku? Dobra. Mam te połączenia i zawsze moje punche tutaj rozjebią temat. Dozwolone od lat osiemnastu to jest A D H D. Masz tak hardkorową mordę, że możesz reklamować Kinder czekoladę. Dobra, jadę dalej. Seks jest od piętnastu lat, a i tak jeszcze nie skorzystałeś. Ja. I tak to zrobię, bo nie liczy się w pojedynczej osobie.
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Ej, nie skorzystałem z tekstu, prosty tak zjebie, nie skorzystałem, bo czekałem na ciebie. Właśnie, dobra, i w sumie to jest pucha, to patrz ziomeczku, jak cię teraz wyrucham. Mam ściągnąć majki? Ej, no co ty? To gdzie byś leszczu wkładał banknoty? Jeszcze raz, ej, w sumie to jest dobre, jakie banknoty, ja mu tylko sypnę drobne. Jeszcze raz, ej, prosty, tak ziomal, ruda na bar, ruda tańczy jak szalona. Ja właśnie, sprawdza ziom, jesteś kurwa tak szalony, jakbyś był z zespołu Boys.
Yo, yo, tak, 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 tak. I to jest tak, wchodzę bez tych racji, Tomcio Paluszek to autobiografia twojej masturbacji. Ja mam to, siemanko, przejebałeś murzyn, kurwa, masz to jak w banku. Yo, i właśnie tutaj jadę, zobacz, gdzie schowam banknoty? Proste, w twoją cipkę schowam. Dobra, i to jest kurwa dar Pomorza. Zawsze wiadomo, że rozjebie ciebie ta zorza. Chcesz mnie wyruchać? Dajesz taką wiadomość? Muszę ciebie niestety zmartwić, no homo. Yo, i właśnie stary, tutaj mam te gadki, ale nie interesują mnie w sumie twoje zajawki. Yo, jaki murzyn, coś tutaj możesz wywróżyć? Jedynie z fusów przejebaną, to jest kurwa twoja gadka dzisiaj, ziom.
Uuu!
Murzyn po ostatniej odpowiedzi!
Yo, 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 yo. Yo, i kiedy wpadam, to jest kurwa solidny murzyn, nie potrafi składać taki chuj. To kinder, nieważne, dobra, ej, sprawdzaj message, to są skillsy. Dzisiaj masz piwo od firmy, nieważne, herbata, wejdę tu dziwko, no fuck, bo na majku dałeś kurwa Lipton. I jak Lipton, wejdę tu baby, a ty mnie dzisiaj kurwa smoknij w torebkę. Yo, właśnie, sprawdzaj to mordo, nie jest Mikołajem, a wpadł tutaj kurwa z torbą. Yo, właśnie, cisnę gości, z torbą to wpadaj na paradę równości.
Ta. Krótko, krótko. Ta, i to jest tak, jadę z tematem, co tak śmierdzi, ja zapomniałem, że z wody klozetowej warzysz herbatę. Dobra, i tutaj nie na niby, to jest właśnie kurwa Lipton prawdziwy. Yo, zagadka, mam ją na bani, Kinder i czekolada, co wy jesteście bliźniakami? Yo, i kurwa wejdę na głowę, jest tak głupi, że pomyślał, że to jedno jajowe. Dobra. I to jest konkret, zawsze wiadomo, że mam tutaj ziomek wojnę. I to jest tak, ja kurwa mam te dni, ja wygrałem bitwę, kupię ci na pocieszenie Kinder Pingui.
Je, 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 a zróbcie hałas! Toczek, Murzyn, Murzyn, Toczek. Co na to jury? Dogrywa raz, Murzyn raz, dogrywa, dogrywa, dogrywa. Cztery na dogrywę, więc robimy dogrywę. Zróbmy w tej samej konwencji, co była w półfinale, czyli jeden temat dwa razy po trzydzieści, zmiana kolejności, więc zaczyna to.
Ale bez bitu, nie? Bitem?
Dwa razy po trzydzieści.
Yo, masz krzywę, czerwony kapturek jebany w szczylku, dlatego, że ciebie by nawet wpierdolił wilku. Yo, i to jest proste na max, zawsze wiadomo, że tutaj konkret tam punch. Yo, jesteś lwem i antylopą i to jest kurwa super, lew na głowie, dlaczego? Bo gryzie się w dupę. Yo, i to jest kurwa fajny punchline, co to jest kurwa stary automasturbacja? Yo, zawsze stary tutaj wchodzę, gram dalej, ja jestem pierdolonym królem Julianem. Yo, i właśnie stary, tu jest ten hardcore, ty możesz być co najwyżej tutaj kurwa moim doradcą. Szeregowy wspocznij.
Uhu! Jał, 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 jał. Jaki król Julian? Dobra, wejdę tu znów, chyba kurwa raczej mord, bo nie sięga mi do stóp. Jeszcze raz, ej, sprawdzaj to, bratku. Ej, do tych stóp, kurwa, bez podjazdu, nieważne. Dobra, niech weźmie cię licho, bardziej elokwentny od ciebie jest Rico. Jeszcze raz, ej, Rico, sprawdzaj ziomuś, ale ty nic nie żygasz do mikrofonu, nieważne. Dobra, i sprawdź to kolego, wyżygasz do Majka, nie wyżyga niczego. Jeszcze raz, ej, to są wolne skillsy. Jeszcze raz, jaki jest czas operacyjny?
Nie możesz mi dorównać, bo twój kutas to Timon, a dupa to Pumba. Dobra, i to jest proste, ja sobie tu sunę w dzień i jestem pierdolonym królem lwem. I kurwa stary, to jest tak jak mina, jak Mufasa z Simbą, a tam jest chata Murzyna. Dobra, kurwa, co do cmentarzyska słoni, nikt nie skumał, ale i tak mogę ciebie rozpierdolić. Dobra, i to jest konkret, stary, jadę do tych istot. Dzisiaj ty skończysz na cmentarzysku. Yo, i kurwa, ty mnie nie przerażasz, poska spadasz ze skarpy, jak jebany wujek skaza. Dobra, i tutaj wejdę siemanko, jesteś Judaszem, wujkiem skazą, ogólnie zdrajcą.
Ostatnia odpowiedź!
Wow, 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 wow. Kiedy w sumie wygrywam, no to zawsze wymiatam. Nie przejmuj się, Toczek, Hakuna Matata. Jeszcze raz to jest, wiesz, opcja bystra, a tobie ziomek dzisiaj zostanie blizna, nieważne. Dobra, i lecę, tak jadę, zostanie ci blizna, będziesz mógł udawać skazę. Jeszcze raz, dobra, wejdę tu dziwko, ciebie niesiono na rękach, bo nie jesteś kurwa Simbą. Jeszcze raz, ej, wpadam na te bity, raczej małpą, jak Rafiki, nieważne. Ej, w sumie to jest kurwa, to są...
Zróbcie hałas! Grubo dzisiaj, grubo. Murzyn, Toczek, Toczek, Murzyn. W dogrywce nie ma dogrywek. Co na to jury? Murzyn, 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 Murzyn. Murzyn wygrywa tę walkę! Murzyn wygrywa W L W. Gratulujemy serdecznie. Napierdalamy cypher. Murzyn, zaczynaj!